Witam was, ja jestem NightDragon, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Space Astronomy dwa. Dzisiaj jest ze mną Avarion
No cześć.
i dzisiaj będziemy rozbudowywać dalej nasze małe imperium. E, ogółem ostatnio Avarion miał problemy z komputerem, próbował wymienić RAM i niestety coś mu źle poszło, ale przy pomocy mojej inwe- interwencji na szczęście mu naprawiliśmy komputer.
Tak, ale dalej jestem na starym ramie.
Później wymienisz, nie ma problemu.
Więc to jest najgorsze.
Ja problemu nie widzę. Dobra, mamy, mamy koblarkę już zrobioną, nie? To teraz...
I
To teraz ja muszę zrobić te automatyczne minery, które będą kopać. A tu już mam wszystko przyszykowane.
ja tam nie wiem, na czym ty stoisz. Ja tam...
A tu już mam wszystko przyszykowane w craftingach.
Czyli mówisz, że ja mam standardowo za mechanizm się wziąć, czyli za swojego ulubionego moda, tak?
No tam już masz e, podwiatraki gotowe, możesz sobie je tutaj na dole skraftować. Bo tutaj mam w craftingu gotowe rzeczy na wiatraki. W craftingach, przepraszam. Mam, mam y, gotowe rzeczy na cztery wiatraki w tych craftingach.
A ty widzę, że tu zrobił pod stila.
I wystarczy je tylko skraftować.
A ja cię nie chcę martwić, ale jak dla mnie ten, tych infuserów jest trochę za mało.
No na razie jest tylko na, żeby stal robić i żeby robić ten. Później się dorobi więcej. A po to ja...
Dobra, czyli się bierzemy z mechanizmem.
A po to też zrobiłem Enrichment Chamber, żeby nie marnować tyle surowców.
No no, najlepiej.
Będę musiał sobie jakieś tosty znowu zrobić, bo nie mam już nic do jedzenia.
A chcesz sałatki? Bo też dobrze działają.
No spoko, jak, jak masz dużo ich, to czemu nie?
No, zrobiłem stack przez przypadek, bo ogarniałem tego moda. Więc no.
O kurde, nawet lepiej działają niż tosty.
No no.
Dobra, ty chciałaś ode mnie hammery, nie?
My mamy osiem.
W y, kryształowej skrzynce.
Bo ja tam się nie mogę połapać teraz, bo mnie trochę nie było. Czekaj, osiem. Raz.
Zamieniłem tą skrzynkę na patterny na zwykłą skrzynkę, ponieważ kurwa nie chciało mi działać ten. E, jak to się nazywa? Nie chciało mi działać, e, jak chciałem rzucić dwa patterny takie same.
Boga, a my lecimy na jakiej energii?
Gdzie?
My lecimy już na energii wiatrowej, czy dalej na...
Nie. Na lawowej.
Eee... O kurwa, to będzie trochę ciężko.
Wcale nie, zobacz, ja przynoszę całego tanka
Tak, tak, wiem, o co ci chodzi.
i wrzucam do środka i mam wyrąbane na to.
Czekaj, na pewno dużo irona mi będzie potrzebne.
A właśnie, y, mógłbyś to zrobić, o co cię prosiłem przed odcinkiem?
E, to znaczy?
No te kamery. No dla siebie i dla mnie.
No właśnie je, właśnie je będę robić, bo już mówiłem. O shit.
Okej. Okay.
Cholera.
Co znowu?
Czy da się to jakoś od-, obrócić jakimś wręczem czy coś? Czekaj, ja mam wręcz przy sobie.
Coś znowu odwalił. Gdzieś ty popełzł.
Eee, jestem przy koblarce i potrzebuję jakoś obrócić te badziewia, które postawiłem.
A ja jestem znowu ślepy i nie wiem, gdzie mamy dirta.
W drawerze.
No. E, masz jeszcze jakieś e, kable?
Kable do czego?
E, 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 mechanizm.
Nie, poszły wszystkie na zbudowanie wieży na wiatrak, bo już jest gotowa. What the f... Cholerny ble-, breaker, kurde!
Mamy jakąś stal? Cokolwiek? E, e, e. Aluminium. Steel ingot.
Wieża na wiatraki już jest gotowa. Tutaj w craftingach masz rze-, rzeczy na wiatraki, więc wiesz, co zrobić.
E, rozumiem cię, co? Się zmienił schemat na kable?
Który schemat na kable? No przecież robisz uniwersalne.
Mechanizm. Tak, ale e, na tej mojej paczce, którą obgrywam teraz u siebie, to jest inny schemat, bo idzie jedna stal i dwa redstone, no nie? Czegoś tak. Lawa ci się wylała, jakbyś chciał wiedzieć.
Jakbym kuźwa nie wiedział, wiesz? Ten breaker mi dziwnie zadziałał, się dziwnie obrócił, kurde, i wiesz. Czekaj, na, następne breakery jak, e, będę ustawiać, to po prostu wyłączę im działanie na chwilę i potem włączę. Kurde, jeszcze złe szkło z-, zainstalowałem.
No właśnie, trzeba będzie na Endermany popolować.
Aha, to jest drugie.
Wiesz, czy nie wiesz?
Wiem. Niestety wiem. Ale to będzie upierdliwe na nie polować.
O nie, nie będę miał jak wiadra zrobić.
Czemu?
Bo nie mam wody we wiadrze.
Ja mam wodę we wiadrze, jakbyś chciał.
<laughs> Ale już zeszłem, e, łama łamiąc sobie wszystkie nogi.
A to trzeba było mówić, to bym się tam teleportował, bo ja tam mam waypointa specjalnie ustawionego.
Nie ustawiłem. Weź się tepnij, to ja sobie ustawię. <laughs>
Czekaj. No masz, jestem, tepaj się. Tylko jeden wiatrak ustawiłeś?
Tak. No na razie tak, bo mi się tam robią.
Tu sobie ustaw waypointa na tym koblu i tyle.
Czekaj. To było pod B?
Nie stawaj na kablach, bo w kable cię wtedy wrzuci.
Tak. Wiem, czekaj. Yy...
Czekaj, a ja zapomniałem, że ja zrobiłem w ogóle, y, y, ten, linową drabinę, więc można normalnie nią zejść.
Uwaga! Robię wiadro!
<laughs> Teraz nie powinno rozwalić.
Czym ty tam się znowu bawisz z tymi koblarkami swoimi?
Niestety z Extra Utilities koblarka nie chce działać, bo próbowałem zrobić ten upgrade z tym wszystkim. To niestety muszę zrobić z... kurwa... Z jakiego to jest moda? Tak, to też jest z Extra Utilities moda. Aha, dobrze wiedzieć. Tylko że to jest rodzaj taki bardziej upierdliwy w robieniu. I bardziej la...
Pytanie. My mamy gdzieś więcej osiu?
Co?
<laughs>
Chyba nie.
No, no to nie podziałam dużo, widzę. Ty, a nasycacz?
Zabrakło mi jednego. Dobra.
Jak się nazywał nasycacz?
Enricher. Przecież już mamy Enricher.
Eee, e, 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 e.
Po co ci jeszcze jeden?
Ale nie taki, a nie taki. To jest, czekaj, to? Chyba to. Że osjum na dół dajesz, tak?
A to nie, to co innego. Ty mówisz o czym innym.
Nie, to nie jest nasycacz.
A po co ci ten nasysacz? Co chcesz robić?
No, a jak chcesz później robić e, te... Czekaj, czy ja mówię głupoty? Tak, mo...
Dobra, nagrywam dalej. E, co ja chciałem powiedzieć? A ty to masz jeszcze trzy wiatraki do zrobienia, ty. Czemu ich nie zrobisz?
Widzisz.
Bo ja ci tam jeszcze tablety zostawiłem do zrobienia.
A już nie zrobię.
A co ty z tabletami zrobiłeś?
Już nie zrobię i chuj.
Miałeś jeszcze dwa tab- cztery tablety.
W sensie ci chodzi o baterię?
Nie, tablety. To są tablety energetyczne.
A, to jeżeli ci chodzi o to, co myślę, że o to ci chodzi, to już są u góry.
Aha. No to dobrze. To reszta osmium i te resztę rzeczy pozbieraj z tego. Po co to ma się tam kisić? Czekaj, coś jest z pogodą dziwnego, bo chmury napieprzają. Włączę na chwilę render. Kurwa, tornado! Avarion, włącz sobie szesnaście czanków, zobaczysz tornado.
O kurwa. A ja to widzę sam, bo... Ej, mam nadzieję, że to nie przyjdzie przez nas.
Nam się nic nie stanie, gorzej ze zwierzętami.
A co to kurwa za tornado?
Nie wiem, ale mi się wydaje, że my mieszkamy na jakiś dziwny teren mamy, że tutaj tornada przychodzą non stop.
Widzisz to w ogóle?
Tak.
Przed domem, kurde. Idzie w naszą stronę.
Kurwa, to mnie ściąga!
Mnie też, nie przejmuj się.
Zobacz, czy mi zwierzętów nie zajebało.
Nie, spoko, świnie są. Ty konia widziałem jak lecia! Ty konie latają, człowieku! What the fuck? Ty, ja to nagrywam, nie? I to konie latają dosłownie. Chłopie! Co tu się odwala?
<laughs> Słyszałem konia umierającego.
Ja pierdzielę, tornado. Gdzie jesteś? What ty? Nie strasz. Ja ci tu drabinkę postawiłem taką, wiesz? A ty nie korzystasz z niej.
Właśnie gdzie wiadro jebnąć?
No.
Ty, a ty tu wyciągaczy nie dajesz?
Spokojnie, zaraz dam. Muszę je zrobić jeszcze, bo mam tylko trzy, a to jest za mało. I muszę jeszcze jeden ekstraktor znaleźć, bo gdzieś mi zginął.
O kurwa. A wiesz, u mnie jest gorzej, bo mi się chomik odpalił.
A jest. Co ci się odpalił?
Chomik mi się odpalił. Ty to podpiąłeś?
Eee, dwa redstone'a, dwa... Aha, dobra, to będzie łatwe. Dawaj tę skrzynkę.
Ale gówno, to jest takie słabe.
Dobra. Co jest słabe?
A nie, dobra, jest dobre.
Co jest słabe?
Robić ci też tą zbroję?
Jaką, jak ja mam z brązu?
A jest z Obsidian e, Chestplate. I on daje armor e, dwanaście.
Brąz daje armor plus sześć chest. A ja mam całą zbroję z brązu.
No. No, a tutaj hełm daje piątkę. Spodnie dają osiem.
Coś jest nie tak.
I piątkę.
Dlaczego to nie działa?
No, na swojej paczce też z tego korzystam. Tak samo z narzędzi. No, <laughs> zajebiste to jest.
Ale jakich narzędzi dokładnie? Z jakiego moda?
Z mechanizmu.
A, no to disassembler mówisz, tak?
Jo.
Kurwa, wzięło tornado, przeszło. A co nam tam? Nie?
Czekaj, kurwa, gdzie to jest tu? Czyli ile będę potrzebował? Dwa na to. I dwa na to. Czyli trzy muszę zrobić, tak?
Dobra.
Tak.
Jeszcze dwa kawałki czystego kamienia będę potrzebować.
Czyli sześć kamienia potrzebne.
Okej. Czego szukasz?
Co?
Czego szukasz?
Nie, robię ulepszenia u siebie pod względem mechanizmu.
Mhm. To sobie zrób od razu te, jak to się nazywa.
A, tyś coś chciał, bo ja znalazłem dispenser.
Nie. Po co? Eee, ja chciałem coś innego. Od... Y... Już wiem od czego, od pieca. Mam nadzieję, że to wystarczy. X D.
Zajebcie mnie. Co?
Czekaj, do nowego hammera co ja będę potrzebować? Aha. Mam nadzieję, że starczy na dwa.
Gdzie my mamy kobla? Też na dole?
Ta.
<clears throat> No dobrze. Kurwa! Ja właśnie skopiowałem kobla?
Niby jakim cudem?
No właśnie sam nie wiem. Bo wziąłem jeden stak, a z dupy mam nagle dwa staki.
Może przez przypadek dwa razy klikłeś. Aha. Czyli żebym miał to jakimś cudem zrobić. Czyli bym potrzebował z zielonego kryształu slime'owego zrobić rączkę. Mhm. Słyszę, że, od, że odpaliłeś generator na lawę.
Ja w ogóle wszystko odpaliłem, jakbyś chciał wiedzieć.
Dobra, jest po szesnaście. A tak mówiłeś, że to będzie takie oczojebne te, te płytki, co tu ustawiłem.
Gdzie?
No tu, na podłodze.
No wiesz, że nie zwracam uwagi, ale trochę są oczojebne.
Są ładne.
A o gustach się nie gada. Kurwa, co ja odjebał?
Co?
Kurwa, miałem zrobić jeszcze płytki, a ja zrobiłem te... O kurwa!
To masz tu, ja mam tu trzy płytki.
Czy tak zrobię w zapasie?
Zostaw jeden na diament i jeden na obsydian. Enrichowany.
Spokojnie.
Mam nadzieję, że tego wystarczy. Dobra. Wracamy po bardzo długiej przerwie. E, postanowiliśmy pójść do Netheru w poszukiwaniu trochę większej ilości kobalt, kobaltu i innych materiałów.
Ty, co to kurwa jest?
Co?
Już mnie jakieś chujstwo goni.
Kurde!
Wypierdalaj!
Co cię goni? Gdzie ty kurwa jesteś?
Nie wiem, kurwa, już wybuchło.
Uważaj na demonicznego żołnierza, jest przejebany w poko- do pokonania.
No właśnie się kurwa na mnie tak jakoś dziwnie patrzą. O, tam widzę kobalt.
Jak coś, Nether Quartz też zbieraj, bo się przyda do ulepszenia miecza.
No mówię, żeby nie zbierać.
No jak? Kwarcu?
No mówię coś ty, żeby nie zbierać węgiel, tak dalej, tak dalej.
Kwarc możesz zbierać. A to ty, Jezu, nie strasz. A ja myślę, co to za mną biegnie. trzydzieści sześć Nether Quartzu.
Kurwa, wlazłeś we mnie. Mam nadzieję, że teleport masz podpisany, bo oczywiście ja down nie podpisałem.
Nie, nie mam.
O,
Widzę, że raczej miałem, ale widzę, że mi...
o kurwa. To mam nadzieję, że jakoś pamiętasz drogę.
Czekaj, ja się cofnę po prostu. Tutaj widzę, ominąłeś e, kobalt.
A gdzie? Tam mnie nie było nawet.
Nie, byłeś, bo ja się cofam po naszej drodze. Tutaj Ardite ominąłeś.
Gdzie znowu?
Też tam, gdzie byliśmy. Ja się cofam teraz do portalu.
Aha. O, to jest kobalt.
Dobra, tu jest drabinka. A co, boisz się zgubić w netherze?
O kurwa, ile razy ja się... O Jezus, głupi lan, nie laguj mi. Ty właśnie tu jest cyklik?
Nie wiem, sprawdź. Ale chyba jest. Nie, jest random things.
I nie z orbami, tylko z tym dziadostwem byśmy mogli normalnie pływać w lawie. O, jakiegoś kryształa wykopałem.
Ja mam coś takiego jak lava charm, ale to działa tylko przez siedem sekund i w sumie jest chujowe, bo nie, nie chroni cię wcale przed obrażeniami od ognia, tylko od lawy.
No widzisz. Ty, znalazłem jakiś kryształ.
Eee... Kryształ znaczy, że co?
Wiem, kurwa, zaraz przyjdziesz do mnie, to ci pokażę. Kurwa. Jakbym był na przepaści, to bym cię udusił.
Gdzie ty masz ten kryształ?
O.
A, to to jest e, do rezonacji. Jest darmowa energia. Jak go wrzucisz do odpowiedniego generatora. Tylko to jest, nie, szczerze, według mnie totalnie nieopłacalne, bo to jest chuj wielki ta energia. Produkuje się w tak niewielkich ilościach, że na start się przydaje, ale później już nie. Ała.
Kurwa, czekaj, bo już mi się tu fotel zrąbał, czekaj. O, dobra. Już mnie kręgosłup bolał.
Czekaj, co bym mógł wywalić tego jednego dirta? A przecież ja mam golden baga. Pff, zapomniałem o tym.
Kobalt. No właśnie. A ja nie mam. Jakoś się cieszę z tego. Słyszałem sam siebie. No to nieźle.
Eee, czekaj, ja sobie jeszcze sałatki schowałem z powrotem. Oddawaj. Przyda nam się glowstone, nie?
Mi się jak...
Eee, wiesz, że można zrobić zbroję tą na tegowaną. Ale ja wolę zrobić obsydianową, więc zrobię obsydianową.
No ale nie mówię do tego, mówię ogółem, że się przyda do czegoś.
I będzie taka wykokszona. A jeżeli do budowy będziesz chciał jakoś budować, no to jak najbardziej.
E, raczej nie do budowy, bardziej przydatne rzeczy. Craftingi, tego typu rzeczy. Bo niektóre maszyny tego wymagają. Przecież. We, e, zgubi, zgubiłem cię.
No niektóre. Jestem w jakiejś norce. A ja cię widzę. Ej, po lewej twojej.
Czekaj, jak po lewej. A tam jesteś aż. Czekaj, bo ja tu widzę Ardite, a nie chcę go zostawić, chcę go wykopać.
Ja akurat teraz poluję na kobalt. I u mnie się już widzę chyba norka skończyła. A nie, jeszcze jest kwarc.
Kurde, sporo tego tutaj się porespiło, nie? Gdybyś się nie obejrzał, zaraz kurde kobalt trafisz albo Ardite, albo co innego.
No, ciesz się. No. Albo Infusion Ore.
Ja jestem ciekaw jak... A, ta, tędy przeszłeś.
Właśnie to co to jest? Prospyt.
Prosperity Ore. To jest do tego moda Mythical Agriculture. Do tych, e, do tych esencji.
Chodzi ci o Mysticala. Bo za to u mnie to się nazywa Mystical, no nie?
No Mystical, Mythical. Jeden chuj.
O, to jest kobalt. I Arbeit.
W ogóle ja się dziwię, że esencja występuje w rudach, kurde też.
O nie, kobalt się zjarał.
Wow. Czas przetestować ten młotek.
Fajny nawet ci powiem. Fajny, fajny. O, jest magma slime, jak będziesz chciał.
To go zabij.
Może się przydać mogę jego. A nie, już popełzłem stąd. No tak to mogę do niego w... zleść.
O, można wejść do twierdzy. Fajnie. Bo ja już ładuję się.
Jak ładujesz się?
No tu.
A w tym sensie się ładujesz.
O, neterowe brodawki. Jesteśmy ustawieni.
O kurwa. Się bym spierdolił.
Skrzynkę widzę.
Aha.
I co w niej takiego?
Nic specjalnego.
Mogę wziąć.
Tam nic nie ma. Już widzę. A u góry coś jest? Jest wejście w piętro wyżej. Tam widzę jakieś grzyby dziwne. A, tu już się kończy ten. Twierdza.
Nie wiem jak ty, ale obskakuję w pierdol.
Z tej strony też się kończy twierdza. Gdzie? Co? Ja? Gdzie ty jesteś? Jak ty tam polazłeś?
Podam mi.
Którymi?
Normalnie. O, Arbeit. Jezu, zawsze możesz się tepnąć, nie?
Aha, już widzę którymi. Cześć.
Kurwa, dużo tam nie grałeś, jak ja poszłem, jak mieliśmy siedemnasty dzień chyba.
No.
Tobie to się nudzi w życiu.
No i tam marudzisz. To co, wracamy do portalu i kończymy odcinek, co?
Mam nadzieję, że mojego psa nie słychać. Co?
To co, wracamy już do portalu i kończymy odcinek, co?
No chyba, bo, bo mój pies się rozkręca i muszę go iść uspokoić przed kolejnym odcinkiem, jak będziesz chciał nagrywać.
To idź go wyprowadź.
Ten po, na, problem, że jest na polu i mu się nudzi.
No to idź mu kopa daj.
Eee.
O kurde.
Tepniesz mnie?
Co?
Tepniesz mnie?
Jak mam się tepnąć?
No dobra, robię na bungee. Tepaj mnie. Na koniec odcinka.
<laughs> No dobra, dawaj. A czekaj, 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 stop, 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 stop.
A masz komendę?
Bo ja bym się, się do ciebie tepnął.
Komendę.
No.
No to biegnę. Jej!
Trzy, cztery. <laughs> Kurde!
O kurwa!
Eee, ty, ja cię tepłem martwego. Jezus. A fuck! Sam zginę.
Dobra.
Nie! <laughs> Nie!
Będzie to funny moment, oczywiście. <laughs>
Nie, zginęliśmy obydwaj. To to na razie, trzymajcie się, hej. Postaramy się odzyskać jakoś itemy.